Arkadiusz Kędziora, Sporty Walki kropka org, ze mną Leszek Krakowski na K S W trzydzieści sześć, witam serdecznie.
Witam.
Ym, Spytałbym, jak się czujesz, ale na pewno niedosyt jest, lekki smutek.
No jest, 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 nie zaprzeczam. Niestety nie udało się. No cóż, taki sport, tak bywa.
Powiedz mi tak na gorąco, jak uważasz, z czego wynikła ta przegrana? Zaskoczył cię? Bo podejrzewam, że na pewno miałeś plan taki, że będzie chciał jednak do tego parteru zejść, bo to jego mocna strona.
Eee, tak, tak. Po prostu nie doceniłem parteru. Za długo byłem w parterze. Mogłem nie dopuszczać do tego. Po prostu błąd z mojej strony, no cóż.
Rozumiem, że razem ze sztabem trenerskim, z trenerem zakładaliście, że ta walka ma się rozgrywać w stójce.
Tak, tak.
Yy, powiedz, zszedłeś kategorię niżej. Czy odczuwałeś, y, z tego powodu jakiś dyskomfort?
Nie, nie.
Czy, czy...
No, wszystko było w porządku. Nie.
Rozumiem. Czy...
Po prostu zaskoczył mnie i tyle. Zagapiłem się, poszedł po trójkąt i tyle. No co, tak bywa.
Rozumiem, że będziesz chciał pozostać w tej kategorii wagowej, czy jednak wrócić do tej wyższej?
Nie, zostaje. Pewnie, że tak.
Widziałbyś teraz dla siebie na obecną chwilę jakiegoś rywala, z którym chciałbyś stoczyć, y, kolejną walkę w organizacji?
Nie wiem, zobaczymy na początku. Najpierw muszę przemyśleć błędy z tej walki, trenować dalej i zobaczymy.
Powiedz mi, y, jak ci się podoba...
I wrócić, oczywiście.
Jasne. Jak ci się podoba ta zmiana, y, w zasadach, jeśli chodzi o ważenie, o porę ważenia? Y, oceniasz ją na plus, czy raczej na minus? Czy le-, lepsza regeneracja jest wtedy i na ciebie też tak to działa?
Chodzi ci o te dziesięć procent, które wcześniej trzeba mieć?
Nie, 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 wiesz co, ch-, chodziło mi o to, że teraz ważenie jest rano, nie, wcześniej było wieczorem i...
Nie, jest dużo lepiej, ponieważ jest trzydzieści godzin na regenerację, na złapanie swojej wagi. Ja przytyłem ogólnie osiem kilo, także byłem zadowolony.
Okej, z kim przygotowywałeś się, yy, do tej walki?
Yy, oczywiście z moim teamem, yy, moim trenerem jest Daniel Burzotta. Dziękuję za przygotowania dla niego, dla mojego teamu. I tyle.
Jasne. Może chciałbyś komuś podziękować, pozdrowić?
Tak, chciałbym podziękować wszystkim moim sponsorom, yy, wszystkim kibicom, którzy trzymali za mnie kciuki, którzy przyjechali na galę, rodzinie, mojej dziewczynie, która wspiera mnie. Tyle.
Dobra, dziękuję ci bardzo.
Dzięki.